Siemano łobuzy, witam was pajdak z LamGamestv, a teraz się udamy na próbę zespołu WetFo$sa, w którym gram na gitarze, jest ze mną Kusko, dzień dobry Kusko, także ciśniemy dalej.
Atomowa fala, uważaj, uważaj! Wszędzie wybuchają bomby, jest dopiero plaga. Wszyscy się chowają, trzecia wojna światowa. Będzie gorzej niż ostatnio, bo będzie atomowa. Atomowa fala, uważaj, uważaj! Wszędzie wybuchają bomby, jest dopiero plaga. Wszyscy się chowają, trzecia wojna światowa. Będzie gorzej niż ostatnio, bo będzie atomowa, right? Tak słyszałeś, wybuch był na szczęście daleko. Myślisz, w co trafili, bo za duże doszło echo. Trafili w elektrownię, to nie był celny strzał. Radiacja się wylewa, wpływa do waszych chał. Szybko chowaj się do domu, będziesz żył tam jak szczur. Wszystko jest skażone, chyba będziesz glebę żuł. Zapomnij o przyjaźniach, każdy martwi się o siebie. Ty obroń swą rodzinę, ona jest numerem jeden. Jednak to nie plotka, to faktycznie istnieje. Jest już w twoim domu, to podłe stworzenie. Szybko człowieku, to atomowe ścierwo. Człowiek był jak ty, stał się atomową mędą. Radiacja zamiast krwi w jego sercu się toczy. Prędko łap za broń i strzelaj między oczy, bo radiacja zamiast krwi w jego sercu się toczy. Prędko łap za broń i strzelaj między oczy, right? Atomowa fala, uważaj, uważaj! Wszędzie wybuchają bomby, jest dopiero plaga. Wszyscy się chowają, trzecia wojna światowa. Będzie gorzej niż ostatnio, bo będzie atomowa. Atomowa fala, uważaj, uważaj! Wszędzie wybuchają bomby, jest dopiero plaga. Wszyscy się chowają, trzecia wojna światowa. Będzie gorzej niż ostatnio, bo będzie atomowa, right? Kilka dni we własnym domu, tylko jeden atak. Masz szczęście, że żyjesz, lecz twój dom się rozpada. Ci zmutowani ludzie.
No i moi drodzy, dojechaliśmy na miejsce. Jesteśmy w lokalu, w którym mamy próby i będziemy zaraz rozpierdalać, bo tak należy robić w dzisiejszych czasach. Jak trzymam tak, to mikrofon mi ładnie łapie? Czy chuj wie tak naprawdę?
Nie wiem, gdzie tu jest ten mikrofon. Z przodu jest.
Też nie mam. Z przodu jest? Może jest z przodu, no to będzie słychać szum fal wiatru, który roznosi się. Także wbijamy na kwadraturę do naszego perkusisty Maćka. Teraz poczucie się jak w MTV Cribs. Jest kurwa ciemno w chuj, będzie na ekranie szum, ale lecimy na pełnej. Siemano.
Robimy live'a?
Co?
Kurwa, ja taki nieuczesany.
Ja tu nagrywam vlogi.
Siema, Michał. A tego gościa to już znacie z kanału. Był kurwa na live'ach i niektórych filmach.
Czy to będzie, czy to na LamGamestv leci?
Tak.
To jest na żywo?
Jakby ktoś na live'ach nie wiedział, kim jest Kuba G.
<laughs> To jest właśnie Kuba G.
Albo fanka Pajdusia Cmok Cmok, to ja.
To właśnie on. Tak. Jest i sam on! Prezes z kanapką. Co tam wpierdalasz, mordo?
Masło orzechowe z jajem.
Bez efektów musimy grać.
Jak to masło orzechowe z jajem? Czy uważasz, że to jest dobre połączenie?
Ale wydrukowałeś, to co?
No, Ale sobie, bo tego jest więcej, ja śpiewałem może ze trzy.
Szanuję to.
Herbata czerwona, rooibos.
A, gdzie kupiłeś?
Chyba w Biedrze.
A kurwa, szkoda, bo z nimi współpracy nie nawiążę za lokowanie produktu. Kręcę materiały, rozumiesz, będziesz w internecie.
Muszę słyszeć i potem sobie podrobiłem.
Na Lam Gamesa.
Elegancko woda, kielon, znowu się najebie elo. Na glosnikach lecą sztosy.
Najebem elo. <laughs> Świnie skleją się do fosy.
Szumle kleja Nagle sytuacja, na dwor ewakulacja. Fajerwerki, samochody, szampan, kurwy, martwe plody. Wszyscy mysla, bedziech nice, zajebali sucec hajs. 300 jej zajebali x4, 300 jej zalibali x4. Zajebali H A A A A A A A A A I 3X.
Dziękuję.
Ale to opada, musisz ją za ten.
Podręcznik montażu fotografii cyfrowej.
Nie no to chyba jakoś się to skręca.
Nie, to się skręca, że Ko, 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 ko,
Nie, nie to.
Dzień dobry Państwu, nazywamy się Wet Fo$sa.
Widzę, że równo jest w chuj wszystko.
No trochę krzywo jest.
To się w programie podrówna.
To się nazywa świadome łamanie konwencji.
A, myślę, że on nie
No jak coś zjebałem to, nie, świadomo.
Bo to się nagrywa. Świadome łamanie konwencji, po prostu główka pracuje u nas.
Dobra, dawaj.
Słodkowodny węgorz.
Dawaj, dawaj trójkę.
Fabryka sił, jak ludzkie łuki, stracisz łapę. Nie pasuje, jesteś moim rapem, będę twoim bratem, jak masz to. Życie wyszedł yo,
Może refreny będą twoje po prostu.
Nagle się zgadzam z głośników, filozofii. Nie wytrzymasz tego prokoła, to znowu skoczył znowu odrywa pokój. Policzyli słowa, twoja laska kurwa za ścianą się chowa. Powiedz co ty pracy, bo nie wiem znaczenia. Na baty jesteś chujowy, to rap, wytrzyma tekst, to zostały to muzyka znowu pracy, tego nie słuchają szczury. Brakuje mi tchu, tylko swoją szmatę. Wyjątkowy rap, tylko robię tylko rap, tylko cat flow, ty jesteś flow, jak się mi flow.
Spróbuj refren.
Masz łysą kartę,
Ostatnia
to apatia, to metalowa fabryka, wyciągnij to serce, mówię to całym sercem,
Moje powietrze
Twoja laska już kurwa, to jest bajki, chłopak, kupiłeś leki, param braku tlenu, to chyba przez te fajki, zapasy mów bez końca, a do końca, robię to od początku do końca.
O kurwa, ale zjebałem. Kurwa, od nowa, cały od początku.
Fajnie wyszło.
O, sorry, zajebałem się.
To co, mam brać refreny?
No.
Tak, tak.
Ale końcówka była dojebana, no.
Wasze start, ja No zajebiste.
Linkin Park w chuj.
<laughs>
Czekaj, gdzie jest...
Polish Park.
Posadziwko, co?
Polish Park.
Gdzie jest setka?
Polish Park.
Taka szczotka. I jak są te dla brodaczy ostatnio Robin wysyłał ten. Kurwa, jest identyczna szczotka, praktycznie, wiesz, że też taka do brody, że niby se brodę kurwa tym czyścisz i kosztuje stówę, takie kurwa.
Aha. Takie coś.
Takie coś.
Naprawdę?
A zobacz, jak ładnie czesze, kurwa.
Cześć.
Do czego to trzeba używa?
Zobacz, jaki elegancki pajdak teraz.
<laughs> Ranki.
Pewnie to było do butów, nie? Ale...
Ale tak.
Nie, to...
Proszę Państwa, oto bubr.
<laughs> Kurwa, skąd on się urwał? Dobrze, że dzisiaj jest bez sandałów, ale kurwa nie ma wcale butów.
Ale zobacz, jakie piękne skarpeteczki.
Masz, kurwa.
Przychodzi małe murzyniątko do mamy. Mamo, mamo, mogę cyca? Dobrze, tylko nie odchodź za daleko.
Skąd wraca blondynka z dwoma wiadrami spermy?
No.
Z płukania żołądka.
Czemu blondynka chodzi wokół komputera? Bo szuka wejścia do internetu.
Czemu blondynka trzymała laptopa w lodówce?
<laughs> No.
Żeby się nie zepsuł.
Jak Pinokio dowiedział się, że jest z drewna?
No.
Podpalił się, jak walił konia.
Słuchajcie. Przychodzi koleś do spożywczego. Dzień dobry, poproszę twaróg. Dobrze bardzo, 4,90 jest załatwiony. Koleś poszedł, za godzinę wraca. Dzień dobry, poproszę dwa twarogi. A w porządku. Sprzedał mu koleś dwa twarogi, wrócił za godzinę znowu. Poproszę wiadro twarogu. No dobra, no to wrzucał mu tam tego twarogu, ile trzeba było. Wrócił za godzinę. Ma pan jeszcze jakiś twaróg? No nie. A skąd pan bierze? No z mleczarni w Ryczywole. No to pan pojedzie ze mną. No i sklepikarz tak wychodzi przed sklep, słuchajcie, tam stoi taka kurwa wielka cysterna w pizdę, nie? Wsiadają do niej, jadą do tego Ryczywołu, tam w cholerę koleś se wiecie, załadował tę cysternę kurwa tego twarogu. No i ten sklepikarz tak, panie, ale po chuja panu ten twaróg? Koleś tak, dobra, ho! Wsiadają do tej cysterny, jadą gdzieś, kurwa, psy dupami szczekają, ciemne dupsko, rozumiecie, stoją przy jakiejś takiej, kurwa, melioracji przy drodze, wkręcają tę rurę, jebut tę rurę do tej melioracji i wylewa się ten twaróg i leje się, leje się, leje, kurwa, wypełnia, rozumiecie, całą tę, kurwa, meliorację, jest takie morze twarogu i nagle i zniknął.
No dobra.
Sklepikarz tak stoi. Ty kurwa, co to było? Nie wiem, ale zajebiście, lubi twaróg. Jest taki stary dowcip, co to jest? Siedzi w kącie i wióry lecą. To Pinokio struga konia. I słuchajcie, znajomy mojego starego kiedyś...
<laughs> A to jest kawał w kawale, rozumiem.
To jest kawał w kawale i to jest prawdziwa historia. Znajomy mojego ojca, najebany kompletnie w klubie, podszedł do tam swojej koleżanki i tak chce zagadać, nie? Ej, Maryśka, co to jest? Siedzi w kącie i wali konia. Ona tak, ale Andrzejku, to może być każdy. Ej, głupia Pinokio!
Siedzi Pinokio tak tyłem, nie? <clears throat> Tak tyłem i kurwa coś co tam robi, nie? Ręką. Chodzi, że to. Co ty, Pinokio, jaja se robisz?
Płacze jak dziecko i tak chroni łzy. Nad nami pajdakami z nieba leją się smutki są. Robisz na szyb, ulicami płyną duszy wokół każdych nami. Nas królewski deszcz, niech zaleje nas królewski deszcz. I już zalał nas królewski deszcz.
I starcami, kolesiami i paniami, nad wodą i cipeli, ładnymi rejonami, a śmiercią i życiem, śmiercią i życiem, mądrością i głupotą, i
To co, z pauzą?
Dziecko.
Jebana krótka spierdoli do góry.
Pem, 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 pem.
Ja znajdę bardzo ich, tum, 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 tum. Armia siedmiu narodów nie powstrzyma mnie. Pójdę do Wichity, tu, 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 tu. Z dala od tej opery codzienności. I ja krwawię, i ja krwawię, i ja krwawię przed moim lordem. Tum, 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 tum. Wszystko się wykrwawi ze mnie i chuj mnie to obchodzi. Tum, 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 tum. Wiem, coś dalej.
Dym, dym, dym.
Dym, dym, dym.
Dawaj, mam ostry.
Dym.
Jestem pełen twarogu.
No jeszcze.
Większy zoom.
Gramy tak, że aż się perka dymi.
3, 2, 1.
<laughs> No.
Ale zmyło jedno.
Sztosik, no nie powiem. Co, morda? Ale kocica gorąca.
Leci samolocik! Nejp weź.
Jaki to jest pojeb genetyczny. Serio mi.
Mamy pana Łosika i pana Szczotki.
Panie Szczotko, co tam u ciebie, co robisz?
No coś to kurwa wygląda, no zmywam chyba. Do czego jestem?
Ależ panie Szczotko, nie wolno tak przeklinać.
Jestem kurwa z fosy, to mogę.
A, no to jest usprawiedliwienie.
<laughs> To było chujowe jak barszcz, kurwa.
Nie.
<laughs> Jebany, kurwa. Chujowe jak bar.
Ukraiński.
Nie słuchajcie. Ukraiński jest spoko.
Proszę państwa, mamy taką pewną... Kurwa, dzięki. Mamy taką pewną naszą fosową tradycję, mianowicie... To jest szczotka. Powtarzamy za mną. Szczotka. Szczotka jest używana do pucowania. Na przykład, ażeby uprawiać bezpieczny seks analny, należy nią wypucować odbyt 4 razy poziomo, 2 razy pionowo, następnie oblizać i potrzeć jeszcze raz poziomo, raz pionowo. Dariusz Prosiecki, fakty.
Nie się. Co?
Tak wygląda większość prób.